Cześć, jesteśmy w rezerwacie Czartowe Pole. Jest to jedno z najpiękniejszych miejsc na Roztoczu, a my dziś przyjechaliśmy tutaj specjalnie, żeby pokazać Wam, jak wygląda zimą. Wchodzimy na ścieżkę i od razu jest tutaj mnóstwo oznaczeń, ale na pewno się nie zgubicie, bo jest ona bardzo prosta i intuicyjna. Dopiero zaczęliśmy nasz spacer, a już pora na decyzję. Można wybrać albo ścieżkę górną, albo ścieżkę dolną. My idziemy ścieżką dolną, bo tak. Po drodze warto wejść na niewielkie wzgórze i zobaczyć symboliczne mogiły partyzantów, którzy polegli w 1943 roku oraz pomnik upamiętniający szkołę podchorążych sanitarnych. A skąd wzięła się nazwa Czartowe Pole? Podobno nocami w tym miejscu słychać było różne dziwne odgłosy, śmiechy i krzyki. I dlatego mówiono, że nocami tylko czarty tutaj hasały. Ścieżka dolna prowadzi kładkami, których teraz za bardzo spod śniegu nie widać i trzeba uważać, bo można po nich zjechać. Co pewnie zaraz ja zrobię. A może nie? Uuu. Można też zbiec, <laughs> jest bezpieczniej. Ścieżka już na początku roztacza przed nami swoje malownicze krajobrazy. Płynie tutaj strumyk, który nawet dziś nie zamarzł i możemy iść wśród jego szumu. Ten strumyk to tak naprawdę rzeka, rzeka Sopot, która przepływa m.in. przez Roztocze Środkowe, a my przekraczamy ją drewnianą kładką. Silny prąd rzeki sprawia, że woda tutaj chyba nigdy nie zamarza i miejsce to jest naprawdę piękne o każdej porze roku, również zimą. A o tej porze roku możecie zobaczyć tutaj, jak piękne struktury lodowe tworzy. Czartowe Pole to rezerwat, a to oznacza, że jeżeli jakieś drzewo się przewróci, to już tak zostaje. Spaceruje się tutaj bardzo przyjemnie, bo oprócz zwykłych, tradycyjnych ścieżek poruszamy się także takimi drewnianymi podestami, z których możemy lepiej obserwować otaczającą nas przyrodę. Latem wchodzi tutaj wiele osób, a ja postanowiłam zrobić inaczej i wyjść tutaj zimą. Miejsce jest naprawdę bardzo ładne, a obok mnie znajduje się wodospad, który bardzo przypomina mi szumy w Suścu. Zimą chodzi się tutaj zdecydowanie trudniej, szczególnie jak już nie ma tych drewnianych podestów. Ale jest to przygoda, po prostu trzeba bardziej uważać. <laughs> Uj, Roduniu, naprawdę trzeba uważać. Czy spacerując po tej ścieżce trzeba mieć jakąś specjalną kondycję? Może nie, ale też czekają nas takie schody. Ścieżka jest naprawdę zróżnicowana, więc na pewno nie będziecie się tutaj nudzić. Podestów jest też sporo, które ułatwią nam przeprawę. Przede mną kolejne wyzwanie, czyli te strome schody, ale w oddali już widzę ruiny papierni, do których zaraz dojdziemy.
Nie jest tak źle na szczęście, ale wygląda to mało fajnie. Dobrze, że są te schody. Tutaj znajduje się kamień związany z harcerzami, ale niestety zimą wam go nie pokażemy, więc koniecznie wybierzcie się tutaj również wiosną. A to kolejny powód, dlaczego warto wybrać się tutaj zimą. Za mną znajdują się ruiny starej papierni, które latem są skrywane przez gąszcze zielonych roślin. Ale dziś nie. Już niedługo zajdzie słońce, ale my możemy teraz podziwiać starą papiernię w promieniach złotej godziny. Wygląda ona, jakby nadal trawiły ją płomienie. Jeżeli w tym momencie wycieczki jesteście już zmęczeni, to wbrew pozorom to jest najkrótsza droga na parking. Ale my idziemy dalej, żeby opowiedzieć Wam o starej papierni. Dzisiaj trudno to sobie wyobrazić, że ta papiernia znajduje się wśród lasów i chaszczy, ale kiedyś było to idealne miejsce, żeby właśnie tutaj powstała, ze względu na płynącą obok rzekę. Papiernia funkcjonowała tutaj od 1747 do 1883 roku. Produkowała 9 rodzajów papierów, w tym pakowy i kancelaryjny, głównie na potrzeby Ordynacji i Akademii Zamojskiej oraz drukarni, która znajdowała się wtedy w Józefowie. Ciekawostką jest to, że papier posiadał swój specjalny znak wodny. Do upadku tego miejsca przyczyniły się powodzie, ale przede wszystkim pożar z 1883 roku. Strawił papiernię w tak dużym stopniu, że jej odbudowa już się po prostu nie opłacała. Niestety z papierni niewiele się zachowało do dzisiejszych czasów, więc tym bardziej warto ją zobaczyć, póki jeszcze tu jest. Zdjęcia papierni też nie zachowały się do dzisiaj, więc musimy sobie wyobrazić, jak kiedyś to miejsce mogło wyglądać i jakie historie były z nim związane oraz ludzie. Gorąco polecamy Wam wybrać się na Czartowe Pole zimą, szczególnie jeżeli jeszcze tutaj nie byliście. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.